Ja sprzedaję ludziom powietrze. Powiem wam, że kiedyś miałem taką rozmowę. Trochę mnie jakoś tak zakuło może taka może cyniczna wypowiedź dobrego mojego przyjaciela, ale on był taki, rozumiecie, pracował, pracuje w zakładach, gdzie tam jakaś jest produkcja czegoś, a ludzie, którzy prowadzą na przykład rozmowy z innymi, to tak jakby sprzedawali powietrze. Nic, co można dotknąć. Trochę mnie to kiedyś ruszyło, ale tak naprawdę to powiem wam, że jednak to jest komplement sprzedawać ludziom powietrze, bo powietrze jest czymś niedotykalnym, ale jest niezbędnym do życia. My nie doceniamy rzeczy, których nie można dotknąć. To jest problem ludzkości. Jakby przywiązujemy wagę do rzeczy materialnych. Za nie płacimy duże pieniądze, a one nic nam nie dają. A najbardziej ważne rzeczy, najpotrzebniejsze, które dają szczęście, nic nie kosztują albo są bardzo tanie. I zobaczcie, z powietrzem, ja wam powiem prosta rzecz. Nie doceniamy, że to jest szczęście, bo jak tylko, no przeciwwagę weźmiemy, przeciwieństwo szczęścia to nieszczęście. Jak tylko sobie usta zamkniemy, to po krótkiej chwili będziemy nieszczęśliwi. Pojawi się panika, strach, przerażenie, gniew, agresja. Rozumiecie? To wszystkie nieprzyjemne uczucia pojawią się. I nieszczęście tylko dlatego, że nie mamy powietrza. I my jakby nie cenimy, że to, że oddycham, to jest szczęście. Dzięki temu ja sobie normalnie, fajnie funkcjonuję. I to jest bezpłatne. To, co najbardziej jest potrzebne do życia, co daje szczęście, na bieżąco daje szczęście, tego nie można zmierzyć i dotknąć. I bezpłatne to jest. Niezbędna do życia jest też woda. Bezpłatna albo bardzo tania jest. A ludzie nie doceniają tej wartości. A bez wody długo nie pożyjemy. A co się dzieje? Zobaczcie. Ludzie zarabiają pieniądze, kupują diamenty. Po co? <laughs> Kupują różne przedmioty. Godzinami, latami pracują, żeby kupić różne przedmioty, które bardzo dużo kosztują, a wcale nie są niezbędne do życia. I szczęścia jakby takiego nie zapewniają. I to jest paradoks, że ludzie nastawiają się, zarabiają pieniądze i chcą mieć coś, co mogą dotknąć. A to jest pomyłka. Nam pokazują może cenami w sklepach, że to wszystko jest coś warte i trzeba do tego dążyć. A po co dążyć do czegoś, co nic nie kosztuje? Jakby po co o to dbać? I zobaczcie, to są tanie rzeczy, które tak naprawdę dają szczęście. Takie rzeczy, których nie dotykamy. I podobne do powietrza są pewne wartości w życiu. Są duchowe i materialne wartości. Duchowe to są te niedotykalne. Przyjaźń to jest taka wartość duchowa, niematerialna. To nie jest coś, przedmiot, który mogę dotknąć. Przyjaźń, relacje z żoną.
No miłość, zaufanie, uczciwość. To są różnego rodzaju rodzina, to są wartości niematerialne. I wiecie co, ja rozmawiałem niedawno z człowiekiem, który jest fachowcem, buduje od lat domy, fajna praca, super. Tam są pewne, wiecie, rozmowa na temat relacji w rodzinie. Pan buduje domy, tak. Na czym to polega? Czy jak pan idzie do pracy, tam są materiały, są pracownicy, pan jest szefem, budujecie domy, spotykacie się wszyscy razem i co? I powstaje dom? Po prostu każdy robi co chce? Nie. Tam jest projekt, tam są etapy, trzeba wiedzieć kiedy, jakie materiały użyć, jakie narzędzia, kto co ma zrobić. To wszystko wymaga organizacji i pracy, ale to nie są ślepe wysiłki, po prostu praca. To musi być zgodna, uporządkowana praca, współpraca w osiągnięciu różnych etapów i tak dalej, żeby to wszystko współgrało, żeby wybudować dom i w nim, żeby mogli mieszkać ludzie. A takie pojęcie jak budowanie relacji, rozumiecie, że później ci ludzie, człowiek, który buduje dom, wraca do domu i siedzi z rodziną. I tam coś się nie układa. A dlaczego? Bo nie ma budowania relacji. A dlaczego budowanie domu jest takie skomplikowane i ważne i ludzie mają to wszystko w głowie, jak to trzeba zrobić, ale nie ma żadnej strategii, jak budować relacje w domu, relacje rodzinne. Trzeba też wziąć książkę, mieć wykształcenie, mieć projekt, mieć plan, zorganizować, kto co będzie robił, jakie użyjemy materiały, czym będziemy się zajmowali dzisiaj, za miesiąc, za rok. Jak trzeba mieć konkretne podejście, zorganizowane mieć działanie, etapy, plany, jak budować relacje, więzi rodzinne. To nie może przyjść, że ja sobie tam, nie może polegać, że przychodzę i siedzę w domu z tymi ludźmi. Tam wyniknie tylko wojna, chaos i nic, i ta rodzina się rozpada. Zobaczcie, że to też wymaga takiej strategii działania, pracy, zorganizowanej pracy. Wtedy można uzyskać to szczęście rodzinne. A więc nad takimi rzeczami ludzie jakby nie poświęcają temu uwagę. To jest taki paradoks. Niezbędne do życia są relacje. No jakby życie jest nieszczęśliwe, kiedy nie mamy ciepłych relacji z żoną, z rodziną, z przyjaciółmi. Te duchowe wartości są bardzo niezbędne do życia. Są ważniejsze. Wtedy się fajnie czujemy. To jest te powietrze, które, rozumiecie, to o czym ja mówię o wartościach duchowych, ja to sprzedaję, ja o tym rozmawiam. Tego nie można dotknąć. Ale to ma swoją cenność. I poświęcanie w życiu czasu na to. Czas to pieniądze. Nie możemy pracować tylko, żeby kupować przedmioty. Trzeba poświęcać czas na rozmowy, budowanie relacji, na czytanie.
Analizowanie, czym są takie rzeczy jak uczciwość, zaufanie, współczucie, ciepło. To są rzeczy, których nie można zmierzyć i dotknąć. I dla ludzi to jest trudne, jakby brakuje im wiary, że to wszystko jest też ważne i mierzalne. Jakby nie mierzymy czymś materialnym. Ale to jest niezbędne do życia. To tak jak te powietrze, bez którego jakby zaraz szybko kończy się szczęście i pojawia się tragedia i jest nieszczęście. Dlatego, że te potrzeby, tak jakbyśmy przestali oddychać, jak są niezaspokajane, to zaraz źle się czujemy. Jak nie ma relacji, przyjaźni, nie ma tego spokoju sumienia. Komuś to są takie puste słowa. Jakaś duchowość, jakaś moralność. Po co to? Ale to jest budowanie szczęścia. Świadomość tego, że istnieją rzeczy niematerialne. I to jest taki, wiecie, ważny werset Biblii. Jezus tak zaczął swoje najważniejsze wystąpienie, kazanie na górze. Powiedział: szczęśliwi, świadomi swoich duchowych potrzeb. A więc człowiek, który zdaje sobie sprawę, że ja do życia potrzebuję, mam potrzeby nie tylko zjeść się, ubrać i inne fizjologiczne potrzeby, tylko mam duchowe potrzeby. I jak ja jestem świadomy, że ja muszę je zaspokajać, to jest życie szczęśliwego człowieka. To jest, wiecie, no, jeden z chyba najważniejszych wersetów Biblii. Szczęśliwi, świadomi swoich duchowych potrzeb. W innych przekładach, w starszych, błogosławieni, głodni duchowo. Czyli jakby zdający sobie z tego sprawę, szczęśliwi są ludzie, którzy mają ten głód i wiedzą, że brakuje im też do życia tych duchowych wartości, a nie tylko materialnych rzeczy. Dlatego tak paradoksalnie okazuje się, że to są dostępne, nie takie drogie rzeczy na wyciągnięcie ręki, jeśli się temu poświęci uwagę. Takie, które dają szczęście, to budowanie relacji, to przyjaźń, inne rzeczy niemierzalne, ale one są obok nas jak powietrze i niezbędne do życia.